Tak cieszę się, że tu jesteś, posłuchaj więc mnie. Pośród wszystkich zwierzątek znajdziesz co chcesz, przypasuje ci coś, dobrze wiem. Zanim poznam ten raj, zasady ustalić mi daj. Odlotowy być musi ten zwierzak, by móc na trawę uprawić mój gust.
Gotowy? No jasne. Taki
Wybór masz tutaj, twe serce ktoś skradnie jak nic. Prędki ma być jak błyski, żeby kroku dotrzymać mógł mi. Tak, wybierz królika, jest śliczny i miły i prędki, że hej.
Śliczny, miły, co to za logika?
Wiarę wciąż mniej, wspomnisz moje słowa. Coś ci się tutaj na pewno spodoba.
No chodź, bo czas leci. Leci, tak. Chciałabym, żeby latał. Serio? Bo myślałam, że ten puszysty kotek ma na sobie wypisane twoje imię właśnie tak. Och, spójrz, lubi cię. Nie.
Tyle tutaj zwierzaków, że tylko wybierać i brać. Wydra ma w sobie czar, a foka ma wdzięk.
One nie fruwają i w tym sęk. Może nie, ale widziałam tę fokę, jak wyskoczyła z wody na dziesięć stóp w powietrze. Mam dość, zmywam się stąd.
Stój, zapewnię cię szczerze, że coś stąd wybierzesz. Może biedronka lub taki świerszczyk.
Większy, fajniejszy. Większy, fajniejszy, wiem.
Na żywym szczycie pagórka, pani Dziubińska, poznajcie się.
To zwykła wiewiórka. Nie taka zwykła, to latająca wiewiórka. Tak, więc jak mówiłam.
Wątpię, by coś było z tego. Zwierzaka chcę prędkiego jak ja. Niezwykłego, fajowego, co z grawitacji się by się śmiał.
Czuję, że chcesz, by twój zwierzak skrzydła miał. Serio?
Mam tu mnóstwo zwierzątek, co latać potrafią jak sen. Może słodki koliber, czy motyl królewski o ten.
Mów dalej.
To sowa, co huka, osa i barwny tukan. Skrzydlatych zwierzaków naprawdę tu mamy dość. Są sokoły i orły, taki styk wytworny. Oba ten tajemniczy nietoperz, ponury tak gość.
To rozumiem. Ale ja potrzebuję jednego, a jest ich tak wiele. Kogo
Kogo mam wybrać? To niełatwa decyzja.
A jeszcze przed chwilą chciałaś sobie iść.
On taki bombowy, ale osa fajna też. Czy tu nietoperz żółte paski jest? Nie, lecz flaming jest różowy i poznać pragniecie. Nie wiem, co wybrać stąd. O tak, mam plan! Zrobimy turniej i najlepszy go wygra wśród nich. Krótki przegląd ich cech i prędkości, no i też zwinności, bo muszą ją mieć.
I o stylu także pamiętaj, musi być to że o wielu talentach. Odlotowy mistrz, tak jak ja. Najlepszą być to jest mój znak na turniej, zatem czas. Zwierzak najlepszym dla mnie jest, zaraz dowiem się. Jeden ich to mistrz. Kto to może być?